Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam Was dzisiaj na kolejny odcinek z serii Makijaż z turbo pigmentami. Jakiś czas temu pokazywałam Wam na Instagramie, że mam nowe pigmenty w swoim posiadaniu, w tym też jeden multichrom CHRABĄSZCZ. No i chciałabym dzisiaj użyć ich w makijażu. Oczywiście pozdrawiamy serdecznie zmieniające się światło, bo jest wcześnie rano, wiecie, okna od wschodu, także wali na mnie z całą mocą. Pozdro sześćset również dla wiatraka i dla remontu, który, no, tak jak wspomniałam, wspominałam już wiele razy, jest niekończącym się remontem, ale mimo wszystko mam nadzieję, że zostaniecie ze mną. Wracając do rzeczy, turbopigmenty wszyscy, myślę, znamy i kochamy. No, mam już dosyć pokaźną kolekcję, wydaje mi się, co widać na załączonym obrazku. No i powiem Wam, słuchajcie, że kolejne dołączyły do mojej kolekcji. Tak jak wspomniałam na początku, multichrom CHRABĄSZCZ jest to jedyny, który mam. Oczywiście ja rozumiem, że jest to drogi produkt i produkcja jego kosztuje wiele, także Hania już o tym wspominała i tak dalej, i tak dalej, dlatego ja też stwierdziłam, że wybiorę sobie jeden z nich i chciałabym tego chrabąszcza nałożyć dzisiaj na całą powiekę. Jak to brzmi, nie? Chciałabym chrabąszcza nałożyć na całą powiekę. No dobra. No i jak widzicie, mam także gwiazdę, watę cukrową oraz, co ja tam jeszcze mam, zorzę. Także nie mam pojęcia, czy wszystkie dzisiaj się znajdą na moich powiekach, ale mam taki plan, żeby wata cukrowa się znalazła, bo chciałabym, żeby ten makijaż pasował mi również do ubrania, także myślę, że ona mi będzie pasować dzisiaj właśnie, tak? No i co jeszcze? To tyle tytułem wstępu. Oczywiście turbopigmenty dostępne są w sklepie Hani Knopińskiej na stronie Glam Shopu. Także jeżeli jesteście zainteresowani, no to oczywiście bardzo serdecznie zapraszam Was do oglądania dalej. Ja zaraz się przybliżę i będziemy działać, także będziemy działać standardowo, czyli pomalujemy wspólnie jedną powiekę, nałożymy chrabąszcza, watę, wszystko, słuchajcie, nałożymy, co jest nam potrzebne do dzisiejszego makijażu, żeby miało sens. No i chciałabym też nałożyć na N Y X Glitter Primer. Jak widzicie, ja mam już brwi zrobione i mam nałożony korektor. Ja z tym korektorem zawsze wywalam, nie? Korektor z Golden Rose H D, także on już na powiekach jest i stwierdziłam, że dzisiaj właśnie nałożę te produkty na bazę lepką. Także no, jeżeli jesteście zainteresowani, no to już teraz zapraszam Was serdecznie do oglądania dalej i widzimy się dosłownie za chwileczkę. Okej, już jestem bliżej Was. Mam nadzieję, że jesteście równie podekscytowani jak ja. No i przepraszam Was z góry za to światło, słuchajcie, no ja niestety nic nie mogę z tym zrobić, bo to jest no naturalne światło i w takim też chciałam nagrywać, także z góry przepraszam, jeżeli ktoś czuje się tym faktem urażony. Jeżeli chodzi o chrabąszcza, no to jest to takie cudo.
które nałożymy tutaj na całą powiekę. O, dzień dobry! Cześć! Właściwie nie wiem, jak ja mam ocenić ten kolor, bo słuchajcie, patrzę tu, fioletowy, patrzę tam, zielony. Także no to jest po prostu cudo, bardzo mi się podoba. Jest mięciutki. Właściwie można by go określić jako taką y, plastelinkę. Także powiedziałabym, że spoko, naprawdę. Mam nadzieję, że on będzie mi się tutaj fajnie rozcierał. No, bardzo jestem ciekawa, co tu z tego dzisiaj wyjdzie. Chociaż powiem Wam, że ja nie chciałabym, żeby ten chrabąszcz jednak grał główną rolę. Sorry, ale nie, bo ja bym chciała tutaj walnąć, tak wiecie, soczyście tę watę. Patrzcie, tak wyglądają te powieki w słońcu i to jest <laughs> tylko jeden kolor, czyli to jest ten chrabąszcz. Jak się Wam podoba? Zaraz będziemy nakładać watę. Oczywiście dla wielbicielek monochromatycznych makijaży, tak już by po prostu mogło zostać. Także za chwileczkę ja i tak będę dawać watę cukrową i chciałabym gwiazdę. Zobaczymy, jak to będzie z zorzą, ale tak to wygląda na ten moment. Dobra, słuchajcie, jedziemy z tym koksem, czyli jedziemy sobie po prostu z Nyxem. Ja wiem, że część z Was teraz może powiedzieć: Saba, to po co Ty to nakładałaś, jak Ty tutaj watę ładujesz? A już się tej waty tak nie mogę doczekać, słuchajcie. Uuu, dzień dobry! Tak, i to są turbopigmenty. Cześć, wata. Co tam u Ciebie? Pięknie! Myślę, że na innej bazie by wyglądała inaczej i znacznie by się wybijał. Pomarańcz mi się tutaj wybija, raczej róż. Z tego, co widzicie na załączonym obrazku. Słońce, daj żyć, daj żyć, Saba! Uch! Przepiękna jest. Co wy na to? Mega. Wow, dobra. Jak zwykle jestem pod wrażeniem i stwierdziłam, słuchajcie, że właśnie sobie walniemy tę gwiazdę na wewnętrzny kącik. Przepraszam, że ja tak, wiecie, mrużę, ale naprawdę słońce, słońce mnie tutaj <laughs> znacznie razi. A poza tym jeszcze, no, chciałabym Wam pokazać, jak to wygląda w takim zwyczajnym świetle. Gwiazda. Hu, hu.
Dobra. I dokoptujemy tutaj sobie zorzę. Ktoś może pomyśleć, co ja wyprawiam? Dlaczego ja tutaj wszystkie kolory świata... Wow! Zorza, cześć! Zorzy jeszcze wcześniej nie używałam. Wow! Cudna. O kurczę. A powiem Wam, że ja się zastanawiałam, czy ja dobrze robię ją zamawiając, bo stwierdziłam, że może to jest coś podobnego do błyskotki. No ale tu jest fioletowa baza. Uhuhu, hu, hu. No ja już jestem zadowolona. Ja sobie dokoptuję tej gwiazdy jeszcze. A zorzę dam na dolną powiekę. Śliczna. I jeszcze oczywiście troszeczkę waty. Wow. No to jest to. Myślę, że jeszcze sobie tutaj coś dołożę na załamanie lub pod spodem, bo mam taki cień um, chyba Melon Smoothie. <laughs> Bardzo go lubię. Z palety Affect. I pokażę się Wam oczywiście całościowo w makijażu, jak to wygląda. No, na razie jest tak. Mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej. Okej, tak wygląda makijaż w świetle dziennym, jeszcze, jeszcze dziennym. Jeszcze Wam się oczywiście pokażę w świetle sztucznym, ale na razie omówimy sobie to, co tutaj na twarzy jest. Mam nadzieję, że makijaż Wam się podoba, że trafiłam w Wasze gusta z turbopigmentami, z wyborem kolorów, a także z aranżacją ich. No i słuchajcie, co ja mogę powiedzieć? Może omówię ten multichrom, bo multichromów wcześniej nie miałam. Jest to moja pierwsza, jest to moja pierwsza i jedyna styczność z tym produktem. I pierwsza i ostatnia, powiedziałabym, bo no mam nadzieję, że nikogo nie urażę, to jest także moja opinia, słuchajcie, ale moim zdaniem ten produkt jest piękny, ale nie robi takiego szału, jakiego się spodziewałam. Oczywiście widzicie, że on opalizuje i faktycznie zmienia się w wielu kolorach, ale ja już jestem tak przyzwyczajona do blasku tur- turbotów, turbopigmentów, że po prostu nie jest to moja bajka i myślę, że na tym zakończę moją kolekcję, co oczywiście nie znaczy, że on mi się nie podoba. On mi się podoba, nie, nie zrozumcie mnie źle, ale po prostu mam inne preferencje, wolę więcej błysku niż takiego opalizującego efektu, zwłaszcza że ja jakoś tego nie widzę, a jednak robię makijaż w głównej mierze dla siebie i wiecie, no lubię ten blask, ten błysk, także to jest coś, co mi bardziej odpowiada. Jeżeli chodzi o turbopigmenty, no to oczywiście jestem zachwycona, nie zmieniam tutaj mojego zdania, jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, jeżeli chodzi o pigment ZORZA, bo ja tak się wcześniej nad nim zastanawiałam i stwierdziłam, że on nie robi takiego szału, ale teraz jak uruchomiłam go i no...
To uważam, słuchajcie, że jest rewelacyjny i bezapelacyjnie wygrywa w dzisiejszym zestawieniu, chociaż turbowata cukrowa też jest genialna i myślę, że nałożona na inną bazę daje jeszcze bardziej pomarańczowo-różowy efekt niż dzisiaj, a jeżeli chodzi o gwiazdę, to również jestem nią zachwycona, bo szukałam czegoś takiego biało, takiego białego, białe, o, to jest ecru! To jest ecru. To jest właśnie taki kolor, który moim zdaniem przepięknie wygląda w kącikach, także to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że miło i pożytecznie spędziliście ze mną czas. Dajcie mi koniecznie znać, co sądzicie o multichromach. Czy tak jak ja uważacie, że są super, ale spodziewaliście się lepszego efektu, czy może jest to coś, co uwielbiacie, czy może macie inne kolory i one dają lepszy efekt niż ten oto tutaj chrabąszcz, który mnie niestety, przykro mi to stwierdzić, ale mnie nie zachwycił. Także ja już się na dzisiaj z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji mojego kanału, do klikania łapek w górę i do odwiedzania mnie na Instagramie, bo tam też jestem, tam też coś się dzieje i też jest kolorowo. A tymczasem bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszy czas spędzony ze mną i co? Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!